Witam Państwa serdecznie, Jakubpietrzak, Przemysłowe Chłodnictwo Amoniakalne. W dzisiejszym materiale chciałbym zaprezentować Państwu bardzo ciekawy układ. Układ chłodniczy, którego myślę, że nikt z Państwa jeszcze nie spotkał w Polsce w instalacjach chłodniczych, a jest bardzo interesujący. Oczywiście, jeżeli ktoś z Państwa z takim układem się spotkał, bardzo chętnie posłucham, poczytam komentarze. Tym niemniej zapraszam do obejrzenia, do poznania rozwiązania moim zdaniem niezwykle interesującego. Taki standardowy układ pompowy składa się z parownika. Narysujemy sobie tutaj tylko uproszczoną wężownicę zasilaną od dołu. Na pewno składa się z separatora cieczy, oddzielacza cieczy, który służy do tego, aby zabezpieczyć sprężarkę przed zassaniem mokrych par. Mamy agregat chłodniczy, mamy drugi wymiennik, czyli skraplacz. Tutaj ciepło oddajemy do atmosfery, tutaj ciepło pobieramy od produktu i za skraplaczem mamy zbiornik cieczy amoniaku i tą cieczą zasilamy nasz układ oddzielacza cieczy, czyli przebieg mamy procesu taki. Standardowo w przypadku oddzielacza pracującego w układzie pompowym będzie tutaj układ pomp, które tłoczą odpowiednią ilość amoniaku do naszego odbiornika. Załóżmy, że mamy utrzymywane ciśnienie odpowiadające temperaturze minus czterdziestu stopni Celsjusza. Jakie rozwiązanie chciałbym Państwu dzisiaj zaprezentować? Zwróćmy uwagę na układ, w którym będziemy mieli zawór zwrotny, drugi zawór zwrotny, zbiornik, który będzie grawitacyjnie zalewany cieczą. Mamy oczywiście też układ zaworów elektromagnetycznych i rurociąg cieczowy. Układ działa naprzemiennie, czyli grawitacyjnie zbiornik jest zalewany ciekłym amoniakiem. Następnie do tego układu dostarczamy gorący gaz który pozwala wypchnąć ciecz, oczywiście też przez zawory elektromagnetyczne, wypchnąć ciecz do naszego parownika. Układ działa sekwencyjnie, czyli najpierw napełnia się jeden zbiornik, następnie z tego zbiornika ciecz jest wypychana. Tutaj musimy oczywiście zastosować zawór regulacyjny albo automatyczny, albo ręczny. Wypychana do naszego parownika z odpowiednią prędkością przepływu, odpowiednia ilość cieczy, tak by zapewnić właściwą krotność obiegu. W tym czasie do drugiego zbiornika grawitacyjnie napływa ciekły amoniak ze zbiornika i następuje zmiana wykorzystania naszego układu. Czyli mamy tak naprawdę A, B, dwa zbiorniki, które grawitacyjnie są zalewane ciekłym amoniakiem, a następnie przy wykorzystaniu gorącego gazu ten ciekły amoniak jest wypychany do naszego parownika. Jest to układ, który właściwie składa się z elementów nieruchomych, brak pomp, brak silnika, natomiast wymaga pewnej, przynajmniej minimalnej ilości automatyki do tego, by w sposób taki poprawny pracować. W jaki sposób można zaprojektować regulację pracy takiego układu? Chciałbym zwrócić Państwa uwagę na to, że jeżeli ciekły amoniak wypychamy gorącym gazem, to dopiero w momencie, kiedy ciśnienie w tym naszym zbiorniku, załóżmy tym pierwszym A, spadnie do ciśnienia odparowania, wówczas zbiornik będzie mógł zostać zalany ciekłym czynnikiem z tego naszego separatora cieczy. Dlatego, że w przeciwnym razie zawór zwrotny tutaj zainstalowany nie pozwoli nam na napływ grawitacyjny czynnika chłodniczego. Tak więc można regulację wykonać albo na zasadzie pomiaru ciśnień i temperatury na podstawie pomiaru poziomu, chociaż jeżeli będziemy wchodzili już w układy takich przetworników poziomu cieczy, może się okazać, bądź też zaworów pływakowych, może się okazać, że cały ten układ jest na tyle skomplikowany, że dużo prostszym rozwiązaniem byłoby zastosować zwykłą pompę amoniaku. Tak więc układ pompowy, a równocześnie układ, w którym nie mamy pomp amoniaku. Może wpierw krótko o wadach takiego rozwiązania. Na pewno wadą jest wykorzystanie gorącego gazu, który w pewnej ilości do instalacji wpuszczamy. Wadą tego rozwiązania jest również pewna cykliczność, sekwencyjność, która wymaga dosyć szczegółowego sterowania, chyba że jest to układ, który nie wymaga bardzo precyzyjnego utrzymania warunków wewnątrz w chłodzonych pomieszczeniach czy w wykorzystanym procesie. Oczywiście zaletą jest brak pomp, brak elementów ruchomych, brak silników i z tego powodu to rozwiązanie, które Państwu pokazałem, ma sens i może być stosowane w bardzo takich wąskich, specjalistycznych zastosowaniach. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, tym niemniej również Państwa zapraszam do tego, by tego typu układy analizować, poznawać. Być może i także Państwu nasunie się pomysł na stosowanie tego typu rozwiązania, które moim zdaniem jest jednym z ciekawszych poznanych przeze mnie rozwiązań układu pompowego maszynowni chłodniczej. Bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania pozostałych materiałów, do subskrybowania, komentowania i do usłyszenia.